W tej chwili wezmę, podłączę żarówkę 5-watową LED i jakie tutaj jest napięcie nam wygeneruje transformatorek. No 0, 22, 23 pływa aż do 24. Dobra, teraz podłączę żarówkę 7 W. I ta daje nam 0,33, 34. No i teraz przyszła kolej na 15-watową żarówkę. No i jak widzicie, żarówka 15 W. Tu jest już napięcie 0,85, 6, no pływa tak.